Że jest Polska, że coś tam w 2018 jest numer tutaj 33223719. Jest to numer dziewięciocyfrowy. I teraz jak sobie tutaj zobaczycie, na niemieckim takim, nie wiem, czy to jest urząd DMB.com.d, czyli niemiecki, jest UPIK, Unique Partner Identification Key z angielskiego. I tutaj jest numer DUNS, czyli DUNS albo DANS, zależy, jak to czytać. I tutaj jest numer dziewięciocyfrowy, Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Dziwne, nie? Na niemieckim jakimś tam portalu, UPIK, jakaś organizacja, jest ten numer DUNS, czy DANS. I teraz patrzcie, tutaj macie Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, on też ma swój numer dziewięciocyfrowy. Dlaczego dziewięciocyfrowy? Zaraz wam o tym wszystkim powiem. Tutaj macie 1-3 Aleje Ujazdowskie, tutaj macie ulica Wiejska, no bo to jest Kancelaria Prezydenta. Tutaj mamy Ministerstwo Sprawiedliwości. Otóż, moi drodzy, też mają numer DUNS. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji Polskie. 5 ulica Stefana Batorego w Warszawie. Też mają dziewięciocyfrowy. Kancelaria Sejmu też ma numer dziewięciocyfrowy DUNS. Tutaj mamy nawet to Dun Bradstreet, czyli to jest właśnie to, co tam widnieje, ten cały numer DUNS, DUNS, Dun and Bradstreet. I teraz tak, bo jak sobie to wszystko połączymy i tak z ciekawości zobaczymy, co to jest ten numer DUNS, prawda? DUNS, ten dziewięciocyfrowy. Ja tak sobie pomyślałem, kurczę, no to zwykły numer przecież, ale jak sobie sprawdziłem, był kiedyś taki artykuł 1 marca 2020 roku, czyli jak 19, tak, to pewnie zbieg okoliczności. Co to jest numer DUNS, czyli DUNS, ja nie wiem, jak to się czyta. Kto i jak może go uzyskać? Czyli to jest ten numer tutaj, ten dziewięciocyfrowy, ten tu. Kancelaria premiera, prezydenta, Sejm, wszystko. Tutaj też coś jest. I sobie zjeżdżamy na dół. Był to artykuł pana Pawła Sikory. DUNS czy DUNS to dziewięciocyfrowy, obowiązujący na całym świecie numer identyfikacyjny firmy. Numer identyfikacyjny firmy, to jest bardzo ważne, nadawany przez Dun and Bradstreet, czyli przez tą organizację tutaj. O, szybka i dokładna, bo to jest w każdym języku, więc tak tutaj jest po polsku. Globalnego dostawcę informacji biznesowych może być zastosowany do każdej firmy, jednostki, nawet takiej, która takiego numeru własnego, taki typu NIP nie posiada. Unikatowy numer przypisany jest do wszystkich firm w bazie DIB.
Czyli tym tutaj, o, zaraz wam jeszcze raz pokażę. Dun and Bradstreet. W tym oddziału przedstawicielstw i filii. Są one połączone ze spółką macierzystą tak, że dzięki numerowi DUNS można łatwo zbadać strukturę organizacyjną firmy i jej powiązania. Czyli okazuje się, że to Kancelaria Prezydenta, że Kancelaria Morawieckiego, Prezesa Rady Ministrów, Ministerstwo Sprawiedliwości, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Kancelaria Sejmu, że to jest firma, struktura organizacyjna firmy. Atutem jest to, że numer DUNS jest numerem zestandaryzowanym na całym świecie, podczas gdy różnych numerów w różnych formatach przypisywanych firmom może być wiele. Potencjalnemu kontrahentowi łatwiej szukać w bazie danych firmy po uniwersalnym numerze i to jest w jednym miejscu, niż robić to w przypadku każdego kontynentu czy kraju, stosować za każdym razem inny format czy wyszukiwarkę. Załóżmy, że